Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie technicznym na moim kanale. I dziś chciałabym poruszyć temat tego, jak szeroko ustawiać stopy w takich pozycjach jak wojownik pierwszy czy skręcona trikonasana. Bardzo często spotykamy się z taką informacją, że pięty powinny być w jednej linii albo że pięta, która jest z przodu, powinna przechodzić przez środek stopy, która jest z tyłu. Te takie wyznaczniki bardzo często nam się tutaj pojawiają, zwłaszcza w instrukcjach, które oczywiście dają nam nauczyciele, czy instrukcje, które spotkamy w książkach. I o ile tego typu instrukcje są świetne, bo nadają nam ramy tego, jak ma wyglądać asana, jak mamy w niej pracować, to już tak super nie jest w momencie, kiedy zaczynamy patrzeć trochę szerzej na asanę i zdajemy sobie sprawę z tego, że każdy z nas jest inny, ma inną budowę anatomiczną i tego typu wskazówki mogą być całkowicie nieadekwatne, mogą się rozmijać z tym, co słychać w naszym ciele. I dzisiaj właśnie chciałabym o tym porozmawiać i chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, czy istnieje jedno idealne ustawienie stóp w tego typu asanach. Zacznijmy sobie od analizy tego, co dzieje się w pozycji Tadasany, ponieważ już ta asana jest nam w stanie bardzo dużo powiedzieć o tym, czy będziemy w stanie ustawić pięty blisko, czy też troszkę szerzej w pozycji skręconej trikonasany, czy na przykład wojownika pierwszego. Jeżeli jesteś w Tadasanie i czujesz, że jest to dla Ciebie bardzo komfortowa pozycja w momencie, kiedy masz połączone stopy, to już mamy pewną informację, że to przybliżanie pięt do siebie będzie raczej spokojnie do wykonania. Z kolei jeżeli czujesz, że Twoją naturalną pozycją jest ustawienie szerzej nóg, to mamy informację o tym, że prawdopodobnie Twoja miednica jest tak zbudowana, że ona wymusza to szersze ustawienie. Przyczyną mogą być na przykład troszeczkę dłuższe szyjki kości udowej. Jeżeli ta szyjka kości udowej jest dłuższa, szersza, to ona automatycznie ustawia nam nogi szerzej, dlatego ustawienie stóp w taki sposób będzie dla tych osób trochę bardziej naturalne. I już wiem, że ustawianie im pięt w jednej linii będzie bardzo nienaturalne, ponieważ te osoby zaczną się chwiać. Kolejny element, który jest bardzo istotny, to warto wiedzieć, co to znaczy na szerokości bioder, żebyśmy mieli pewnego rodzaju odnośnik. Pamiętajcie, że każdy z nas ma troszeczkę inaczej zbudowaną miednicę. I teraz jeżeli dotkniecie tutaj z przodu takich kostek, które wystają, to są kolce biodrowe przednie, górne, to to będzie mniej więcej Wasza szerokość anatomiczna bioder. Czyli nie bierzemy tego, co jest tutaj, tylko to, co jest tutaj i to jest nasza szerokość bioder.
I bazujemy na tym, czyli chcemy wyjść od szerokości bioder. Powiem Wam szczerze, że zawsze ustawienie nóg na takiej szerokości bioder, zamiast w jednej linii ustawienia pięt, czyli pięty na szerokości bioder, a nie w jednej linii, powoduje, że jesteśmy bardziej stabilni. Więc powinniście też czuć, że asany mamy dostosowywać do swojego ciała, a nie jakby wtłaczać to, co jest napisane w książkach, w swoje ciało, bo jeżeli wasze ciało potrzebuje większej przestrzeni, to po prostu mu to zapewnijcie. Omówimy sobie teraz bardzo ważne elementy, jeżeli chodzi o właśnie to, jak szeroko są ustawione nasze nogi, na przykładzie wojownika pierwszego, ale też możecie to oczywiście przenieść na skręconą trikonasanę. W wojowniku pierwszym bardzo często jest taka informacja, żeby właśnie pięty były w jednej linii, z tym się spotykałam. I właśnie kiedy mamy ustawione stopy tak szeroko, skręcimy sobie stopy w jedną ze stron, zegniemy nogę z przodu, to automatycznie czuję, że moje pięty są w jednej linii. I o ile miałabym bardzo elastyczne biodra, czyli tutaj rejon stawu biodrowego pozwalałby mi na ustawienie miednicy na wprost, o tyle byłoby super, ale bardzo często jest tak, że to się nie dzieje. I wtedy jak często właśnie jogini, joginki praktykują, bo my mamy coś takiego w sobie, słuchajcie, że jeżeli dostajemy informację, mamy wykonać tak i tak asanę, to my ją wykonamy, ale po drodze mogą się zadziać bardzo różne rzeczy w stawach. Efekt finalny jest, ale nie zawsze jest to dobre dla naszych stawów. I właśnie na przykładzie stawu kolanowego chciałabym Wam coś pokazać. Mam teraz ustawione pięty w jednej linii i dostaję informację, że moja miednica ma być na wprost. Czuję, że jest tutaj blokada w biodrze i nie jestem w stanie pociągnąć tej miednicy do przodu, czyli prawe biodro do przodu, lewy pośladek w tył. I moja noga jest zablokowana na ziemi. To to, co najczęściej, z czym najczęściej się spotykam, to lekkie zgięcie nogi w kolanie. Wtedy odblokowuję to, co tutaj uniemożliwia mi ten ruch. Zgięłam sobie nogę w kolanie i rotuję kosztem kolana. I uwierzcie mi, że kolano w tej chwili nie jest szczęśliwe, więc żeby uniknąć tego typu rotacji, wystarczyłoby ustawić stopy szerzej na szerokości naszych bioder anatomicznych. Ustawiamy miednicę na wprost i kolano z tyłu jest szczęśliwe i nasza miednica jest na wprost. Mamy kompromis. Kolejny element to jest to, co dzieje się z naszymi stawami krzyżowo-biodrowymi. Często kobiety po ciąży, które jeszcze mają ten aparat więzadłowy taki trochę luźniejszy, ale też osoby, które naturalnie mają dość elastyczne ciało, jeżeli wejdą sobie do wojownika pierwszego i zostawią pięty w jednej linii i zaczną mocno, siłowo ciągnąć prawym biodrem do przodu, lewym pośladkiem do tyłu, w tym konkretnie przypadku, To jeżeli biodro już nam na to nie pozwoli, a my nadal ciągniemy, to również pojawia się ruch w stawie krzyżowo-biodrowym. I ten ruch może potencjalnie podrażniać nam staw krzyżowo-biodrowy. I znowu rozwiązaniem byłoby ustawienie stóp trochę szerzej. Kolejny bardzo ważny element, który warto wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi właśnie o tą szerokość ustawienia stóp, jeżeli praktykujecie i macie problem z równowagą, czy to związaną z błędnikiem, czy po prostu ze słabym czuciem wewnętrznym, ustawienie nóg szerzej powoduje, że po prostu stabilniej stoimy. I jeżeli mielibyśmy ustawiać stopy jedna za drugą, to czujemy się trochę, jakbyśmy balansowali na linie, a ustawienie stóp szerzej powoduje, że mamy większą stabilizację i nawet proponowałabym u osób, które mają zaburzenia błędnika, po prostu pracować na dużo szerszym ustawieniu stóp. No i ostatni, bardzo ważny element. Pamiętajcie o tym, że to ustawienie stóp może Wam się z biegiem praktyki zmieniać. Jeżeli zaczynacie praktykę jogi i dostaniecie informację, żeby te stopy ustawić troszkę szerzej, bo będzie to powodowało przede wszystkim większą stabilność, Wasze biodra będą się powoli przyzwyczajać, otwierać, to nie oznacza to, że zostajecie właśnie z takim szerszym ustawieniem stóp już na zawsze. Im bardziej elastyczne będą Wasze biodra, tym będzie Wam łatwiej tą linię tutaj przybliżać, zmniejszać, więc też pamiętajcie o tym, żeby podążać za swoim ciałem i za zmianami, które w tym ciele powstają. I może też bardzo ważna konkluzja taka na koniec, że nie zatracajmy się w tym, że asana ma być idealna. Nie zatracajmy się w tym idealnym ustawieniu stóp, pod jakim kątem i w jakiej szerokości. Asana ma być stabilna i wygodna, ma nam przynosić korzyści. Jeżeli czujemy ciągłą presję tego, że nasze ciało ma być ustawione idealnie, to odbiera nam to trochę radość z praktyki jogi. I oczywiście jestem za tym, żeby asana była wykonywana poprawnie, ponieważ, tak jak wspominałam na początku, nadanie pewnego rodzaju ram tego, jak ma wyglądać asana, ułatwia nam praktykę jogi. Jednak nie bądźmy aż tak zaślepieni tym, jak to wszystko powinno wyglądać. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was pomocny i chciałabym Wam już oficjalnie powiedzieć, że tego typu analizę asan i też spojrzenie szersze na ciało możecie zacząć zgłębiać na moim kursie Anatomia Jogi, który organizuję w najbliższym czasie w październiku w Warszawie. Jeżeli macie ochotę się zapisać, ten kurs obejmuje 30 godzin takiej anatomii w praktyce, no to zachęcam Was do kontaktu mailowego ze mną. Pisząc do mnie maila warsztaty@anatomiajogi.pl anatomia jogi.pl, wpisując w tytule kurs Anatomia Jogi w Warszawie, możecie się na taki kurs zapisać. Pamiętajcie też, że prowadzę mój Instagram, na którym w sumie jestem tak bardziej z Wami zżyta, dlatego że tutaj są głównie filmy techniczne, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, co tam u mnie słychać, jak powstają filmy, ja też bardzo dużo inspiracji biorę od Was właśnie z Instagramu, to zachęcam Was, tutaj na dole znajdziecie link, zresztą wpisując anatomiajogi.pl na pewno mnie znajdziecie. I pamiętajcie, że na Instagramie są tak zwane bonusy, bo tam jest dużo takich filmów albo grafik technicznych, które są uzupełnieniem pewnego rodzaju tego kanału. No dobrze, to już nie przedłużam. Dziękuję Wam za nasze kolejne spotkanie. Subskrybujcie mój kanał, dzięki temu wiem, że to, co robię, ma sens i że chcecie ze mną być i chcecie oglądać moje filmy. Przyznawać się, kto ogląda, a nie subskrybuje, bo okazuje się, że jest z Was bardzo duża taka część, więc jeżeli mnie oglądacie, to zasubskrybujcie. Dla mnie to będzie informacja, że jesteście tutaj ze mną częściej niż raz od przypadku do przypadku. No to żegnam się już z Wami. Pa, pa!